Czym był stan wojenny, kiedy został wprowadzony, jak wyglądało życie Polaków w czasie stanu wojennego? Zapraszam do obejrzenia wywiadu. Ponad 41 lat temu, w nocy z 12 na 13 grudnia został wprowadzony stan wojenny w 1981 roku. W grudniu 1981 roku urodziła się moja mama, więc był to szczególnie ważny czas dla mojej babci. Stan wojenny został wprowadzony przez generała Wojciecha Jaruzelskiego.
Wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Stan wojenny polega na przejęciu administracji polskiej przez wojsko. Na temat tego, jak wyglądało życie Polaków w stanie wojennym, porozmawiam z moją babcią Jadwigą. Babciu, co pamiętasz szczególnego w okresie stanu wojennego?
Pierwsze, urodziłam wtedy swoją córeczkę. Drugie, umarł mój tato. Trzecie, była godzina policyjna. Od godziny 9 do 5 rano nie można z domu było wychodzić. Czwarte, nie było telefonów komórkowych w ogóle, a wyłączyli połączenia z telefonów kablowych. I nie można było się nigdy dodzwonić. Nie można było wezwać taksówki, bo nie istniały takie linie, tylko trzeba było szukać, gdzie jest postój taksówki. A jeszcze jedno. Potworne kolejki przy stacjach benzynowych, a do samochodów tankowali po 5 litrów benzyny. Nie można było wyjechać z miasta do miasta. Trzeba było mieć specjalną przepustkę.
Jak na twoje życie wpłynął stan wojenny?
Bardzo mocno, a szczególnie na początku, bo to była zima. Jedzenie i wszystko było na kartki. I ja musiałam z trójką malutkich dzieci chodzić do sklepów, stać w kolejce, żeby chociaż kawałeczek dostać jakiegoś mięsa. Dla dzieci na kartkę było na miesiąc jedna czekolada, a dzieci nie rozumiały, co to chciały cukierków. Nie można było kupić. I nie mogłam w ogóle kontaktu mieć z moją mamą, bo to było inne województwo i musiałam mieć zgodę specjalnego urzędu na wyjazd tam, a tylko dawali zgodę w szczególnych wypadkach, na przykład na pogrzeb.
Babcia, czy czułaś się bezpiecznie i czy ludzie też się bali?
Ja się też bałam. Na każdym rogu, pod każdym kościołem stał czołg. Siedzieli żołnierze na tym. W mieście chodziło bardzo dużo wojska i czepiali się każdego, co ktoś jest, czy więcej niósł rzeczy, czy się wygłupiał. Bardzo szybko ludzi aresztowali. Także nie czułam się bezpiecznie. Było niefajnie.
Skąd można było zdobywać jedzenie poza sklepami?
Był tak zwany czarny rynek, a szczególnie na wsiach czy w miejscowościach blisko dużych miast ludzie hodowali wszystko, bo wtedy można było hodować króliki, kozy, krowy, mleka, jajka i po prostu sprzedawali. Był to tak zwany czarny rynek. Kosztowało to więcej niż w sklepie, ale nie głodowaliśmy, bo kto miał pieniądz, a jak pracowali ludzie, to pieniądze mieli, nie było problemu podjechać i cokolwiek kupić. My mając, ja nie pracowałam, tylko dziadek pracował, było troje dzieci, nie było problemu. Jedzenia było pod dostatkiem, gorzej było z ubraniem, bo ubrania dla dzieci były na kartkę. W książeczkach zdrowia, nawet mama ma tą książeczkę, dostawała przydział na jedne buty, na pieluchy, jak się urodziła, na jedną kurtkę i nie można więcej, a dziecko rośnie i skąd brać następne rzeczy. No to z tym był problem. Ale jedzenie to nie było problemu, po prostu to się załatwiało.
Społeczeństwo popierało decyzję Wojciecha Jaruzelskiego?
Wiesz co, ogół społeczeństwa nie. Na pewno była taka klasa społeczeństwa, która też należała do tak zwanej partii robotniczej. To oni popierali, bo oni mieli, to był ich ulubiony, ale społeczeństwo średniej klasy, drobnej klasy to nie. Wtedy bardzo dużo miał do powiedzenia Kościół, ale też i Kościół w stanie wojennym pomagał i internowanym, i rodzinom internowanych, i bardzo dużo darów, które przychodziły z zagranicy, to przychodziły do Kościoła. Także Kościół pomagał i zyskał na tym. Ale Jaruzelski i cała ta jego po prostu nie byli lubiani.
Stan wojenny został zniesiony 22 lipca 1983 roku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście parę ciekawostek ze stanu wojennego, które przeżyła moja babcia. Dziękuję.